Cześć, witajcie, z tej strony Avatar, a dzisiaj będziemy grać w Hole Simulator. Może już dobrze znana wam gra, może kiedyś akurat y, graliście już w tą grę wcześniej. Ona jest dostępna na Robloxie. Ona nie jest aż tak nową grą, jakby się mogło wydawać, ale jest dosyć fajną, symulacyjną grą. I dzisiaj będziemy pochłaniać całe miasto i wszystko w koło. Więc zapraszam was do oglądania. Nie przedłużajmy. No dobra, no to przechodzimy w takim razie. Jesteśmy w, w lobby, powiedzmy. Coś się zlogowało. O, dobra, już działa. Także jesteśmy tutaj w całym mieście i szybko rośniemy. Tak, naprawdę istnieje coś takiego jak symulator cz- czarnej dziury w Robloxie. Chociaż jakby się tak mogło wydawać, to nawet kilka godzin można spędzić w tej grze. W ogóle tutaj jakby co, to mamy jeszcze upgrade'y. Możemy sobie zrobić. E, możemy na przykład pojemność zwiększyć, e, prędkość oraz mnożnik. Ale na razie trzeba trochę urosnąć, zanim to zrobimy. Dla zainteresowanych w ogóle jeszcze pokażę pod F pięć. No, sześćdziesiąt F P S-ów akurat mam, więc ta gra naprawdę wyrabia z płynnością. Ru-, raczej tutaj nie powinno być problemu, jak ktoś nawet ma jakieś słabsze urządzenie. No i dobra, w takim razie sprzedajemy to, co już uzyskaliśmy i możemy sobie na przykład ulepszyć pojemność. I jeszcze sobie mnożnik dam. A co tam? Teraz szukamy jakiegoś śmietnika albo, o właśnie, hydrantu. Tu jest zlokowany. Dobra. No i tak właśnie lecimy po całym mieście i po prostu je pochłaniamy. Taka typo-, typowa gierka I O, jak na przykład na Androidach jest. Jak na telefonach i tak dalej. Dostępna mobilnie. A też nie ma tutaj takie, takiej gry typu pay to win. Więc całe szczęście, no, można tutaj po prostu grać i się nie stresować w sumie. Jak widzicie, akurat jesteśmy, no, drudzy co do wielkości, więc no, mamy tutaj akurat ten plus. Czy jesteśmy w stanie w ogóle tego typa przegonić? No niby teraz jesteśmy w stanie. Pytanie, jakie on ma ulepszenia? No rośniemy, ewidentnie rośniemy.
No i uzyskaliśmy status <laughs> Naj, największej dziury w mieście. Masakra. Dobra. Wiem, że to dziwnie brzmiało, ale co my tutaj mamy ulepszenia? No to weźmy sobie prędkość tym razem. I no i mnożnik. No i tak cały czas po prostu biegamy po mieście. Zjadamy co się tylko da. I jak się da. Od takich zwykłych śmietników, od, po, po hydranty, po budynki, po jakieś komisy samochodowe. Tak w koło. W ogóle jak ktoś będzie zainteresowany, to oczywiście y, tytuł zamieszczę w opisie tego filmu. Można sobie zagrać w tą gierkę i samemu spędzić z nią czas, jak ktoś by chciał. No nawet w-, w-, spróbuję wejść w tego gracza i się nic nie powinno stać, no. No ewidentnie nic się nie dzieje mimo wszystko. Więc tutaj akurat nie ma takiego stresu, jakby się wydawało. Po prostu, po prostu to jest taka gra, w której jedna z takich gier, w których możecie się wyluzować i nie przejmować za bardzo otaczającym światem. Kto co lubi, to jest. <laughs> Wszystko mu zabieram sprzed nosa. <laughs> Tu ewidentnie jest coś zlagowane, ale można było sobie af-, afkać tutaj i byłoby dobrze w sumie, byśmy od razu mieli wszystko pod nosem. No ale nie, niestety nie tym razem. Dobra, spróbuję poszukać teraz jakiś budynek. Taki dosyć m-, dosyć mały, taki mniejszy. Może uda mi się. A może ten. Uda się chociaż go jakoś przyciągnąć? Chyba nie za bardzo. Jeszcze, jeszcze trochę musimy chyba poczekać, wiecie? Chociaż może? Nie, jeszcze trochę trzeba, po-, trzeba poczekać.
Dobra, robimy kolejne podejście teraz. Robimy teraz kore-, kolejne podejście. Zobaczymy, czy się, czy się w ogóle coś uda z tego. A, chyba nie, znowu. Dobra, to jeszcze raz spróbujemy. I pewnie się uda. O! O, patrzcie, akurat, akurat teraz się coś zaczęło dziać. O Boże. <laughs> Dobra, czyli akurat się udało. To super. Eee, weźmiemy sobie oczywiście to. Trochę sobie zboostujemy to i jeszcze będziemy mieli na to. I weźmiemy teraz sobie... O kurczę, czekajcie, co tutaj jest? Są skiny w ogóle. A. Czyli okej, jeszcze mamy coś takiego jak skiny, e, tak w ogóle. I mamy następną mapę za dziesięć milionów. Jak osiągniemy dzie-, jak osiągniemy rozmiar dziesięciu milionów, to będziemy mogli przejść na większą wyspę. Na większą mapę właściwie. Dajcie znać, jeżeli byście chcieli, mm, takie, ta, taką następną część, e, z już większą mapą. Mm, wtedy w następnym odcinku. I postaram się oczywiście to zrobić. No, powinno być to do zrealizowania bez większego problemu, bez, e, przedłużania terminów, bez ciągnięcia w miesiące raczej. Tylko dajcie znać i po prostu pozostawcie coś po sobie, że na pewno chcecie, aby to się pojawiło. Tak w ogóle to zapraszam jeszcze, bo w środę o-, na godzinę dziewiątą jest zaplanowany live stream z budowy gry na Roblox, y, Gangstar Wars, więc akurat zapraszam bardzo serdecznie. E, Także mm, zapraszam do śledzenia, do subskrybowania. No i co? I lecimy dalej po prostu. A właśnie, jeszcze tutaj jest opcja taka, że możemy zjadać innych graczy, ale ona kosztuje trz- sześćset pięćdziesiąt robuxów. E, Więc no, jak ktoś by chciał, to oczywiście ma taką możliwość, ale wiadomo, ona jest dodatkowo płatna, mimo wszystko.
Ale jak już widzicie, no, możemy tutaj pochłaniać już pierwsze takie budynki, nawet takie już większe trochę. Więc o tyle to jest dobre właśnie. Hej, ale teraz to takie mi się wydaje, ale ten warsztat samochodowy, jak tutaj pochłoniemy, zjemy po prostu. Wchłoniemy, to po prostu, to będziemy mieli, no, chyba z dwadzieścia tysięcy może. Może to przetestuję jeszcze, zobaczymy. Tylko trzeba trochę urosnąć jeszcze. Akurat jeszcze na spokojnie, bo mam sto tysięcy punktów do wykorzystania. A gdzie jest warsztat? Na intuicję muszę iść. O, jest warsztat. A, jeszcze nie. Je-, jeszcze trochę trzeba. Weźmy tak zjedz, jeszcze z jeden budynek. Okej. Zaraz zobaczymy, ile warsztat będzie. Się zaraz okaże. Nie no, już tyle powinno starczyć. I dobra. Uwaga! Kurde, co jest? Jeszcze? Ty jeszcze trzeba. No ja. Pół sekundy byś poczekał to już. Dobra. osiemdziesiąt pięć tysięcy. osiemnaście, osiemnaście tysięcy. No wiedziałem, że coś będzie z dwadzieścia tysięcy.
Czekajcie, czekajcie. Jeszcze wezmę taki może budyneczek. No. O, dwadzieścia jeden tysięcy. Pięknie, pięknie. Nie no, ale jak mamy dziesięć milionów mieć i po trzydzieści tysięcy powiedzmy taki budynek będzie nam dawał, to trochę słabo, ale dobra. Okej, no to w takim razie dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dziękuję, że wyświetliliście ten film. Jeżeli byście chcieli kolejną część z tej gry, to oczywiście dajcie znać pod spodem w komentarzach. Link do tej gry umieszczam w opisie down below. Także no, zapraszam was oczywiście do subskrypcji. No i co? Do zobaczenia. Dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się. Do zobaczenia. No i cześć.